Mamy chrześcijan, na których się poluje, ale pan milczy. I jest pan także ślepy, jeżeli chodzi o te potworności, które robi państwo żydowskie w Palestynie. Czeka pan może na kogoś innego, aby o tym wspomniał, o ludobójstwie, które ma miejsce, ale pan nie jest gotowy zaproponować żadnej godnej oceny tej potwornej sytuacji, tej potwornej polityki. Jak zwykle przeczytam ostateczny wynik pana pracy z zainteresowaniem, ale bez nadziei na prawdę i godność. Dziękuję bardzo. Panie Braun, dziękuję bardzo. Wykroczył pan poza minutę o swój czas wypowiedzi, ale pozwoliłem na to. Jedna tylko uwaga. Nie mogę na to pozwolić. Opisał pan Izrael jako państwo żydowskie w Palestynie. Nazwa kraju to jest Izrael. Nie będę prowadził tej dyskusji. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że to jest bardzo typowe, że pan jest taki wrażliwy, jeżeli chodzi o ten temat. Panie Braun, nie udzieliłem panu głosu. Dobrze, proszę tutaj szanować zasady. Davor Stier.
Dziękuję, panie przewodniczący. Po 2,5 minutach propagandy chciałbym pochwalić pański wspaniały projekt sprawozdania.